Dzień dobry wszystkim, witam Was na cotygodniowym filmiku z elementami do wytwarzania 3D. Dzisiaj mamy Tinkercada, później przejdziemy do Fusiona. Dzisiaj będziemy projektować taki klips, który przyda się pewnie w kuchni Wam jako po prostu taka zatyczka do jakiejś różnej kawy, mąki i tak dalej, i tak dalej, cukier. Dobrze, no to róbmy. Najpierw wyciągamy walec i kwadrat. Następnie dajemy sobie walec 10 na 10, czyli tutaj 10 na 10 i tak samo kwadrat 10, tak, i tu ustawiamy wysokość. Aha, musimy je połączyć, ale to za chwilę. I ustawiamy odległość na, no żeby nie przesadzić, na 20 mm. Dajemy to do środka. Tak. I teraz jeszcze zobaczcie sobie, jaka jest powierzchnia walca, żeby była ładna. Dajemy boki wyrównane 64. Teraz całość łączymy sobie i zmniejszamy wysokość. Na przykład na 6 mm. Teraz bierzemy sobie prostokąt, obracamy go sobie o 45 stopni i dajemy w dół. Następnie dajemy go sobie na 6, 6, czyli klikam sobie tutaj i daję sobie 6, 6. I taki prostokąt, robię z niego jeszcze otwór, przybliżam i wkładam sobie tam w miejsce, gdzie chcę zrobić ten klips, to wejście. Teraz zaznaczam wszystko i patrzę, czy jest wyrównane. Jest wyrównane, OK. Następnie biorę klikam na ten otwór, daję Ctrl C, Ctrl V, objeżdżam sobie, oj, przepraszam, objeżdżam sobie w dół Może tak. Następnie znowu wklej. Tak. Znowu wklej. Tak. Nie trzeba robić tego z klawisza, można po prostu to wkleić tym sposobem. I super. Mamy dobrze wszystko zrobione. Następnie sobie to grupujemy i mamy już gotowy klips. Teraz na przykład, jeśli ten klips będzie używany, przypuśćmy, do kawy, możemy się pokusić o jakiś tekst na nim, czyli teraz biorę sobie, wymazuję tekst i daję K, jak kawa. I mam literkę zrobioną. Teraz zmniejszam ją sobie i wkładam tutaj, przy czym znowu wyrównuję. Taką literkę teraz już tylko należy zmniejszyć, no może do 6,5. I już nam wychodzi ładny klips. Grupuję i gotowe. Bardzo szybko i przyjemnie zrobiliśmy element w Tinkercadzie. Ja pozdrawiam Was bardzo mocno i zapraszam do filmiku w Fusionie, gdzie będziemy robić dokładnie to samo. Pozdrawiam i do usłyszenia. Witam moi mili, kolejny filmik z Fusiona, już drugi. Dzisiaj będziemy robili to samo co w Tinkercadzie. Daję sobie utwórz szkic, następnie wybieram płaszczyznę, mnie interesuje ta płaszczyzna. I tak, żeby zrobić klips, potrzebujemy okręgu. Tak, niech to będzie okrąg o średnicy 60 mm. I teraz potrzebuję prostokąt. Ten prostokąt będzie styczny do mojego okręgu i myślę, że tak w zupełności wystarczy. Teraz daję sobie utnij, ucinam linie, które nie są mi potrzebne i jak widzimy prawy OK i jak widzimy całość nam się ładnie podświetla. Następnie bierzemy sobie linię i ze środka tej linii, znaczy się ze środka tego okręgu, zaczynam sobie robić moje zygzaki. Czyli może nawet zróbmy tak, że milimetr więcej. I teraz tak, łączę sobie te linie.
Tak, skrupulatnie. Tak. Następnie łączę sobie tą linię. Oj, przepraszam. Tak. Teraz daję sobie linię konstrukcyjną. Ta linia nie będzie widoczna dla mnie, nie będzie prawy i OK, nie będzie widoczna dla mnie, ona tylko i wyłącznie będzie do odbicia lustrzanego. I co odbijam? Naciskam sobie odbicie lustrzane, daję sobie wybierz obiekty, no i zaznaczam mój zygzak do odbicia i tą prostą. Teraz daję sobie oś, wybierz, no i właśnie klikam na tą linię konstrukcyjną. Daję sobie OK i wszystko jest załatwione. Teraz wystarczyłoby wyciąć to, co jest nam niepotrzebne, czyli znowu nożyczki. Ta linia jest niepotrzebna. Tutaj jest wszystko OK. Tu by było zaokrąglenie. Ta jest, aha, i jest niepotrzebna jeszcze linia konstrukcyjna. Daję sobie zakończ szkic. Shift i scroll myszy. Następnie daję sobie, żeby było do góry. No i tak samo na te 30 mm. I w taki to sposób tutaj można zrobić ten nasz klips. Klips jest gotowy. Możemy go teraz wyeksportować do pliku STL i równie szybko wydrukować. Nie powinno to zająć więcej niż pół godziny. Ja dziękuję Wam bardzo. Połączę te dwa filmy w jedną całość. Oglądajcie do końca i pozdrawiam.